Za mną z tyłu widzicie, ile tych paczek do mnie ostatnio dotarło, więc nie wiem, czy wszystkie paczuszki otworzymy na jeden raz, ale zanim przejdziemy do otwierania paczuszek, chciałabym się Was zapytać, czy u Was zima również nie odpuszcza? Mamy już prawie połowę lutego, no i u nas naprawdę bardzo ostre mrozy, bo w nocy dochodzą one do minus 15 stopni. Spadła również bardzo duża ilość śniegu i powiem Wam, że tutaj Niemcy bardzo dobrze radzą sobie z odśnieżaniem wszystkich ulic i chodników. Ten śnieg. Powiem Wam, że tutaj w miejscowości, gdzie ja mieszkam, taka ostra zima wystąpiła pierwszy raz. Zazwyczaj temperatury w zimie nie przekraczały minus 5 stopni. Jeśli śnieg spadł, to nie utrzymywał się zbyt długo, ale teraz, tak jak Wam mówię, temperatura nie odpuszcza, no i śniegu spadło naprawdę bardzo dużo, więc wiem, że w Polsce macie jeszcze większy mróz, jeszcze więcej śniegu, więc dla nas to jest nic szczególnego, ale tak jak Wam mówię, tutaj Niemcy są zszokowani, bo od 13 lat nie było tutaj takiej ostrej zimy. Ale dość o pogodzie, przejdziemy zaraz do... No więc bez zbędnego gadania będziemy przechodzić do otwierania. Mam tutaj już pierwszą paczuszkę, jest ona w takiej kopercie foliowej koloru zielonego. Znajdują się tutaj jakieś ciuchy, worek był już otwarty, a w środku znajduje się... Cóż tu może się znajdować? Tutaj jakieś podziękowanie od sprzedawcy. Możecie sobie poprzez zeskanowanie tego kodu wejść bezpośrednio na stronę sklepu. I cóż nam się tutaj znajduje? Tutaj znajduje się jakiś set. Tak wygląda bluza. Materiał jest dość sztuczny, ale w środku jest naprawdę bardzo milutki. Zobaczcie, w środku jest taka ocieplina z długim rękawem. Ja nie przypominam sobie, żebym ja taki dres w ogóle zamawiała, ale na pewno przyda mi się do pracy, bo tak jak większość z Was widziała już na moich zdjęciach Na społeczności. Pracuję teraz w kombinezonie, bo stwierdzono u nas niestety przypadki zachorowania na koronawirus. No i musimy po prostu zabezpieczać siebie i również innych pacjentów. Także tak wygląda ten dres. Zaraz sprawdzę sobie w moich zamówieniach, czy ja w ogóle taki dres zamawiałam, bo nie przypominam sobie, ale dres jest naprawdę bardzo fajny, pomimo tego, że jest to sztuczny materiał. Tak jak Wam mówiłam, w środku do ciała będzie. No i bierzemy następną paczuszkę z naszej kubki. Paczka wygląda tak, jest już ona w takiej kopercie zwykłej, białej. Cóż tu w środku się znajduje? Bardzo dobrze zapakowane. Nie mogę się dobrać do tej paczki w ogóle. A tutaj znajduje się bluza. Ta bluza wygląda tak. Jest ona z taką głową myszki Miki. Powiem Wam, że ja już kilka takich bluz z Aliexpress mam. Właśnie z dokładnie tego samego materiału i zobaczcie. Ja napisałam do sprzedawcy, że chciałabym zmienić rozmiar mojego zamówienia, bo po tabeli rozmiarów wywnioskowałam, że chciałabym mieć bluzę w rozmiarze XL. Ale nie miałam pewności, czy sprzedawca nie pomylił się w mierzeniu tych produktów, a rozmiarówka była do 2XL, więc poprosiłam go, żeby wysłał mi 2XL i ta bluza jest naprawdę bardzo duża, ale jeżeli chodzi o taką odzież sportową, to mi to w ogóle nie przeszkadza, bo ja lubię wtedy mieć komfort w noszeniu, lubię, żeby te rzeczy były właśnie takie oversize'owe, luźne i żeby po prostu było nam wygodnie. Myślę, że nawet ta XL-ka, którą pierw zamówiłam, byłaby również na mnie za duża, no ale bluza jest naprawdę bardzo fajna. Materiał jest dość sztuczny, ale taka sama historia jak z dresem. Tutaj w środku znajduje się taka otulina, naprawdę bardzo milutka. Bardzo dobrze sprawdzają się te bluzy. Tak jak Wam mówiłam, mam już kilka. Jest następna paczuszka, również w takiej kopercie foliowej.
Wyciągamy i cóż tu nam się znajduje? A tutaj znajdują się spodnie i to są takie spodnie ocieplane w środku. Zobaczcie, ja je zamówiłam przed zimą, bo w środku znajduje się taki polar, a na wierzchu są one normalnie takie jakby spodnie jeansowe. Były trzy kolory do wyboru. Ja wybrałam sobie kolor grafitowy, bo niebieskich jeansów mam naprawdę sporo. Naprawdę jakościowo wyglądają na dość porządne. Zobaczymy, jak będą sprawdzać się w noszeniu. No ale tak na pierwszy rzut oka wyglądają naprawdę bardzo fajnie. No i super jest to, że one są w środku ocieplane, więc na takie mrozy jak mamy teraz, takie ocieplane. Teraz mam tutaj kilka takich malutkich paczuszek i tutaj woreczek jest troszeczkę grubszy, więc no nie uda mi się raczej go rozerwać, więc posłużę się moimi malutkimi nożyczkami. To chodzi tylko o to, żeby tą kopertę naderwać, bo grubsze worki niestety nie rozrywają się tak łatwo. I w środku znajduje się już jakiś kosmetyk, bo jest opakowany folią bąbelkową. Bardzo grubo owinięty. Widzieliście ostatnio historię, jak przyszły mi paletki całe potłuczone i powiem Wam, że historia z tymi paletkami wygląda tak, że oczywiście założyłam spór ze sprzedawcą, dołączyłam zdjęcie uszkodzonych palet i sprzedawca obiecał mi, że dośle mi te dwie paletki ponownie. Więc możliwe, że tutaj w tych paczuszkach znajdą się również te paletki. Ten produkt wygląda tak. Jest to nieznana przeze mnie firma z Aliexpress, bo tak jak Wam mówiłam już w którymś otwieraniu paczek z Aliexpress, naprawdę bardzo wiele firm pootwierało się nowych. Niektóre w ogóle nie są chińskie, więc musicie również patrzeć, czy dostawa jest z Chin, czy z Turcji, czy z Ameryki. Więc możecie mieć to też na względzie, że na Aliexpress sprzedają również inne firmy, nie tylko chińskie. Tutaj znajduje się jakiś rozświetlacz, bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że opakowanie jest metalowe, więc jak zbiorę jakieś kosmetyki do testu, to na pewno przetestujemy sobie. Następna koperta jest już papierowa, więc tutaj nie będzie najmniejszego problemu z otworzeniem. I cóż nam się tutaj znajduje?
A w tej żółtej kopercie znajduje się produkt do brwi. Ja zamówiłam sobie kilka nowych produktów do brwi i tak jak Was ostrzegałam którymś razem, tak samo firmy próbują wyłudzić od Was dodatkowe pieniążki za przesyłkę. Tak samo teraz miałam właśnie z tymi niektórymi produktami do ust czy do brwi. Sam produkt kosztuje powiedzmy euro 50, a sprzedawca chce od Was około euro dodatkowo za przesyłkę. Ja tego nie robię, nigdy takiej przesyłki nie dopłacam, więc i Wam nie polecam. Następna kopertka jest malutka i tutaj znajduje się jeden produkt. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj znajduje się produkt firmy Hoyo. Tą firmę już testowałam na kanale, więc no, możecie sobie znaleźć filmik z testem. Tak dokładnie wygląda opakowanie tego produktu. Widzicie, nie doszedł mi na czas do testu. Otworzymy sobie. Firma Hoyo ma naprawdę bardzo ciekawe produkty i opakowania. Jest to korektor. Przyszedł za późno i niestety będziemy go testować w późniejszym terminie. Następna mała kopertka wygląda tak i zobaczcie, sam produkt zajmuje tylko tyle miejsca i cała reszta koperty jest pusta. Cóż tutaj mamy? A tutaj znajduje się bronzer i powiem Wam, że no nie spodziewałam się, że bronzer może być w takiej wielkości. I jest to właśnie jedna z nowych firm, które pojawiły się na Aliexpress. No bardzo tycie opakowanko, ale jeżeli nie malujecie się codziennie, to być może taki mały produkcik Wam wystarczy. Jeśli tutaj w tym otwieraniu będą inne kosmetyki tej firmy, no to w najbliższym czasie zobaczycie test tych kosmetyków. Następna paczuszka wygląda tak, jest ona miękka i woreczek jest czarny. Tutaj znajdują się spodnie. Są to takie spodnie typu wojskowego, zobaczcie, z kieszeniami. Materiał jest naprawdę bardzo fajny, taki mięciutki, delikatny. I te spodnie również są ocieplane w środku, więc no na taką pogodę jak znalazł, Fajne spodnie dresowe, wygodne. Na końcu nogawki znajduje się ściągacz. Powiem Wam, że ja ostatnio jak zamawiam spodnie dresowe, to zazwyczaj patrzę, aby na końcu nogawki był ściągacz, bo po pierwsze, nawet jeżeli wkładamy spodnie do kozaka, to nic, żadne tutaj zimne powietrze nam się nie dostaje. No i bardzo fajnie właśnie się one mi sprawdzają. Te spodnie naprawdę są bardzo ładnie wykonane, są bardzo fajnie wykończone. Zobaczcie, mamy tutaj takie ozdobne guziczki, duże kieszenie i nawet tutaj na tym ściągaczu są takie trzy ozdobne guziczki, więc fajnie się to prezentuje. Jedyna wada tych spodni, że guma jest dość mocno ściągnięta, ale myślę, że po kilku założeniach i po kilku praniach ta guma nam się rozejdzie. No myślę, że będzie mnie dość mocno obciskać, bo zobaczcie, jaka naprawdę jest wąska. Ale jeżeli chodzi o same spodnie, to naprawdę bardzo fajne, grube, ocieplane, ładnie skrojone, więc same superlatywy. Następna paczuszka wygląda tak. Jest ona dość płaska. Myślę, że tutaj znajduje się jakiś kosmetyk, być może jakaś paletka. Zaraz się tutaj do niej dostaniemy. Tak, tutaj znajduje się taka oto paletka i powiem Wam, że jestem dość mocno rozczarowana, bo po pierwsze paletka jest malutka i ona jest dość lekka, więc no nie chce mi się teraz otwierać tego foliowego zabezpieczenia. Na pewno zrobię sobie to później i zobaczę, czy w środku w ogóle coś się znajduje. To jest ta paletka cieni takich uniwersalnych. Było kilka rodzajów do wyboru. Ja zazwyczaj wybieram takie kolory, które będę mogła stosować na co dzień. Ja nie maluję się bardzo mocno, więc jakieś takie ekstrawaganckie kolory w paletkach u mnie nie mają najmniejszego zastosowania, więc mam bardzo dużo paletek, ale wszystkie zazwyczaj są właśnie w takich. Bierzemy następną paczkę, wygląda ona tak i widzicie, tutaj woreczek jest już troszeczkę przerwany. Otwieramy i cóż nam się tutaj znajduje? Coś czarnego w strunowym woreczku. Ja już widzę, co to jest. A są to spodnie takie Z ekoskóry. Na pewno wiele z Was widziało w różnych sieciówkach te spodnie. One są takie z podwyższonym stanem, z kieszeniami. Dołączony jest również pasek. Tutaj jest również jakaś taka ozdobna sznuróweczka, więc pewnie gdzieś je tutaj się sznuruje. Wyglądają bardzo ładnie. Jest to taka skóra satynowa, ona nie jest absolutnie błyszcząca. Zobaczymy, co mają w środku. W środku te spodnie mają takie wykończenie materiałowe, satynowe, więc tutaj nic nie będzie Wam się pociło, tak jak w normalnych leginsach skórzanych. Myślę, że spodnie wykonane są naprawdę bardzo ładnie. One mają nogawki takie 3/4, ale myślę, że u mnie będą one sięgały tak przed kostki, więc ja bardzo lubię taką długość. Przymierzymy, zobaczymy i zobaczymy, jak takie spodnie będą się sprawdzać w praktyce. Bo wiecie, co innego jest moda, a co innego. Otworzymy sobie jeszcze 4 paczuszki i pójdę coś zjeść, bo od rana jeszcze nic nie jadłam i na pewno resztę paczuszek otworzymy sobie w późniejszym terminie. Następna paczuszka wygląda tak, naprawdę dość miękka, więc chyba jakiś ciuch się tu znajduje. Chyba się znajdują tutaj leginsy. Tak jak wiecie, ja bardzo lubię leginsy z Aliexpress. Mam bardzo dużo par i bardzo dobrze mi się sprawdzają. Tak, to są takie leginsy ocieplane. Zobaczcie, tak one wyglądają. Mają naprawdę bardzo fajną końcówkę tutaj, nogawki, bo jest ona taka cienka, więc fajnie będzie przylegać nam tutaj do stopy. No i te leginsy są ocieplane. W środku znajduje się taki misiu, więc no nie zmarzniemy w takie mrozy, jak mamy teraz. No wiadomo, że one wyglądają na małe, ale one dość mocno się rozciągają. Mój rozmiar to jest XL. Powiem Wam, że tych leginsów było naprawdę bardzo dużo kolorów, więc jeśli Wy nie lubicie czarnych leginsów, no to możecie sobie zakupić na aukcji u tegoż sprzedawcy. Kolejna paczuszka w żółtej kopercie. Otwieramy.
I tutaj znajduje się na pewno jakiś kosmetyk, nawet kilka kosmetyków. I tutaj znajdują się pomadki. Już ostatnio Wam mówiłam, że zamówiłam sobie kilka pomadek. Tak one się prezentują. Przy okazji jakiegoś filmiku przetestujemy sobie te pomadeczki. Ja mam dwie pomadki z tej firmy właśnie Myk i bardzo fajnie mi się sprawdzają. Ja wcześniej zamówiłam sobie kolory nudziakowe. Tutaj są bardziej takie żywe kolory, więc czekajcie na test tych pomadeczek. No i tutaj widzę, sprzedawca dołączył mi jeszcze jedną pomadkę, której nie zamawiałam, więc na pewno w którymś filmiku zobaczycie, jak ona się sprawdza. Następna paczuszka jest już troszeczkę cięższa, więc albo tutaj znajduje się duży ciuch, albo kilka ciuchów. Cóż tutaj się znajduje? Zobaczcie, mamy panterkę. Cóż tu może być? Powiem Wam, że naprawdę nie pamiętam swoich zamówień, bo te zamówienia idą teraz tak bardzo długo, że tak wygląda bluzka. To jest taki set i to nie jest set dresowy, jest to set taki sweter. Jest to normalnie akrylowy sweter. Wzór jest taki w panterkę, zobaczcie. Naprawdę bardzo ładnie wykonany. W środku jest naprawdę bardzo milutki do ciała. No i wzór naprawdę wygląda bardzo ładnie. Nie jest absolutnie za krótki, bo często, gęsto w tych setach z Aliexpress te bluzki są dla młodych dziewczyn. No i są tak uszyte, żeby pokazywać, wiecie, młode, ładne ciało, no i niekoniecznie sprawdzą się u starszych osób. No a tutaj po prostu sweterek jest bardzo fajny, długi, zakończony ściągaczem. No i teraz zobaczymy, jak wyglądają spodenki. Spodenki są również takie jakby robione z włóczki. Absolutnie nie są to spodnie dresowe. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie w kamerze. Zobaczcie, tak one wyglądają. Ja już kilka takich setów mam i noszę je naprawdę naprzemiennie. Fajnie sprawdzają się przy takiej właśnie pogodzie zimowej, bo są cieplutkie. Tak jak Wam kiedyś opowiadałam, ja mam sentyment do takich właśnie wełnianych kompletów, ponieważ kiedyś babcia robiła nam całe takie zestawy na drutach.
No i dlatego jak wybieram jakieś takie sety na zimę, to chciałabym, żeby one właśnie sprawdziły. Także ten komplecik naprawdę mi się podoba i będę go na pewno bardzo często nosić. No i kończymy dzisiaj otwieranie na ostatniej paczuszce. Jest ona bardzo leciutka. Zobaczymy, cóż tutaj nam się znajduje. A tutaj znajduje się sukienka letnia, więc zobaczcie, jak bardzo długo te paczki idą do nas, że w lutym otwieramy zamówienia z lata. To jest taka sukieneczka letnia płócienna, na ramionczkach. Materiał jest naprawdę bardzo fajny. W dotyku przypomina taką krepinę. Niestety sukienka dość mocno prześwituje. Nie wiem, czy zobaczycie teraz moją rękę. Zobaczcie, naprawdę bardzo prześwitujący materiał. Jest ona taka z falbanek, ładna, luźno puszczona. Myślę, że rozmiar wybrałam dobry, wzięłam rozmiar XL. No ale zobaczymy, czy będę mogła taką sukienkę ubrać na lato, no bo będzie widać całą bieliznę pod spodem. Myślę, że ona może fajnie się sprawdzić jako taka sukienka plażowa na strój, bo zobaczcie, naprawdę materiał jest bardzo delikatny, cienki, ale jest bardzo przyjemny w dotyku, więc być może jest to jakiś naturalny materiał. Niestety tutaj żadnego składu nie mamy, ale sukienka jest ładnie skrojona, materiał jest w porządku, na pewno mi się przyda. No więc, moi drodzy, na dziś wszystkie paczki zostały otworzone. Tak jak Wam mówiłam, mam więcej paczek, więc już dziś zapraszam Was na kolejną część otwierania paczek z Aliexpress. Przypominam Wam, że na Instagramie trwają bardzo fajne rozdania kosmetyków i pędzli. Jest jeszcze komentarzy bardzo malutko, więc chciałabym, żeby obserwujących było więcej. Namawiajcie koleżanki, przesyłajcie do znajomych, żeby jak największa liczba osób miała szansę wziąć udział w takim konkursie. Oczywiście są to konkursy dla subskrybentów z YouTube'a. Doskonale o tym wiecie, że ja nagradzam stałych swoich widzów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to serdecznie Was do tego dzisiaj zachęcam. Zostawiając komentarze, pozwalacie mi poznać się lepiej, a tym samym ja będę wiedziała, komu te paczki rozdawać, więc same superlatywy, zostawiajcie subskrypcje, łapki w górę, komentarze I widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło.